I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me.
Witam się z wami, moi drodzy, jest środa, godzina 10:10. Ja powoli gramolę się z łóżka. Wyspałem się niesamowicie, naprawdę spałem dobre 10 godzin, także jestem zadowolony. Potrzebowałem tego bardzo. Wstaję, robię śniadanie i szykuję się do pracy. Dzisiaj przede mną lot na Lanzarote? Lanzarote chyba. No, do Lanzarote, gdzieś na Wyspy Kanaryjskie lecimy. I reportuję się dosyć późno, bo po trzeciej. I co? Lecę tam. Patrzyłem na siedzenia i na mapę siedzeń. <coughs> Jeszcze mi kaszel trzyma. I powiem wam szczerze, że jest tyle dzieci, że nie spodziewałem się tego w ogóle. Także będzie samolot pełen dzieci, co nie jest najgorsze, bo bynajmniej nie będzie osób, które są pod wpływem alkoholu. Bynajmniej taką mam nadzieję. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ja wstaję, robię śniadanie, szykuję się. Może jeszcze uda mi się pomalować jedną ścianę w kuchni. Zobaczymy. No, mam nadzieję, że wy macie świetny dzień, świetny poranek i widzę się z wami trochę później. Na śniadanko wjeżdżają kanapki z awokado, z jajkiem i z płatkami chili. Do tego jest szklaneczka soku zielonego i tak prezentuje się moje śniadanie dzisiaj. Witam się z wami z samochodu. Ja właśnie zajechałem pod pracę, po raz kolejny zresztą, bo co innego ja mogę robić. I powiem wam szczerze, że poranek spędziłem całkiem produktywnie, bo ogarnąłem zwierzaki, ogarnąłem siebie, pomalowałem też w kuchni jeszcze kolejną warstwę i tych warstw powiem wam, że jest tyle, naprawdę. Ta farba, którą kiedyś tam dostałem, to nadaje się do niczego, bo warstwa za warstwą dalej nie zakrywa, nie pokrywa. Trzeba malować, malować i malować. No ale podejrzewam, że do piątku się wyrobię i wiecie, tak jedna warstwa dziennie, jakoś to pójdzie. Dzisiaj, tak jak mówiłem wam wcześniej, lecę na Lanzarote. Pełno dzieci, mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów i że będzie wszystko w porządku. Ląduję całkiem późno, bo to będzie koło pierwszej w nocy, jak ja będę lądował, także do domu nie dostanę się do jakiejś drugiej godziny. No i jutro jestem na dyżurze. Zobaczymy, jak ten dyżur mi jutro minie.
Co? Na weekend mam całkiem fajne plany, bo chciałbym pójść na farmę dyni i może będziemy drążyć dynię, zobaczymy. W każdym bądź razie 190 pasażerów na wylocie, 170 na powrocie. Nie będzie tragedii, trzymajcie za mnie kciuki. Ja mam jeszcze jakieś dobre 45 minut do czasu, kiedy muszę się reportować. I na spokojnie sobie na to lotnisko dojadę. No. Także tak ten dzień mi minął. Zjadłem sobie dobre śniadanie. Na lunch i obiad wziąłem sobie pizzę do torby, do tego jakieś banany, pomidory i myślę, że będzie spoko. Jest bardzo ładna pogoda dzisiaj, powiem wam szczerze, że słońce świeci, a żałuję, że nie mam wolnego, bo bym sobie poprał. No jest ciepło. Nie jest, naprawdę nie jest źle. Także o. Nudzi mi się ostatnio, taka rutyna mnie dopada, wiecie, dom, praca, dom, praca. Tutaj człowiek próbuje coś w międzyczasie zrobić, ale jest się zmęczonym, także no tyle ile się da, tyle robię, a poza tym to nic innego bym nie robił, tylko spał. No, ale weekend już za niedługo i mam nadzieję, że fajnie go spędzę.
How? Take it out, take it out. Tell you want me. Tell you want me. Tell you want me. Tell you. I can tell you want me.
Elo, elo. Jest godzina 2 w nocy. Ja dopiero co zajechałem pod dom i jestem padnięty. Czego innego się spodziewać. Lot przebiegł mi całkiem fajnie. Nie mogę narzekać. W tamtą stronę mieliśmy 47 dzieci na pokładzie. I powiem wam szczerze, że to był taki challenge dla mnie, mojej cierpliwości, że to się w głowie nie mieści. Ryk, płacz, krzyk na cały samolot.
Pasażerowie siedzący obok tych dzieci, myślałem, że wystrzelą w kosmos. Ja również, no ale co zrobić, no. Nic nie zrobisz. Trzeba uczyć się tej cierpliwości. W każdym razie na powrocie było spoko, nocny lot, także wiecie, jak już skończyliśmy wszystkie serwisy, światło wyłączyłem, ludzie sobie pospali. Ja dokończyłem to, co musiałem robić, także nie było najgorzej. Summa summarum, dzień uważam za udany. No ale jest druga, więc ja idę do domu, rozbieram się, kąpię i idę spać, bo jutro jestem na dyżurze po raz kolejny i no nie wróżę sobie dobrze, niestety. Coś czuję, że jutro mnie z tego dyżuru ściągną. I nie będę zadowolony, ale mówi się trudno. No, w każdym bądź razie miłej nocy wam życzę i do zobaczenia rano. Piątek, piąteczek w końcu do nas dotarł. Ja wstałem niedawno, co? W sensie wstałem, obudzić się obudziłem szybko, bo była to 7 godzina. Zjadłem sobie śniadanie, wykąpałem się, ogarnąłem się. No i później nie miałem co robić, a że jest piątek, więc to jest taki mój dzień, gdzie sobie staram odpocząć jak najbardziej. Więc wróciłem do łóżka, poleżałem. Jest teraz godzina 12. Tak jak mówiłem, ja się już ogarnąłem dużo wcześniej, ubrałem się właśnie i zaraz wyruszam na lunch, spotkać się ze znajomym, bo już długo się nie widzieliśmy, także pojedziemy sobie coś zjeść, pogadać, zobaczyć, co tam się u nas generalnie dzieje, czy są jakieś nowości, czy nie. I co? Wczoraj byłem na tym całym dyżurze i całe szczęście zostawili mnie w spokoju, nikt po mnie nie dzwonił, więc miałem taki równie leniwy dzień. W przeciwieństwie co to dzisiaj się dzieje, bo dzisiaj już widzę na wszystkich tam messengerach, nie messengerach, gdzie sobie piszemy ze znajomymi, to wszyscy zostają ściągnięci z dyżuru jeden po drugim. Wiem, że na pewno Paryż był do zgarnięcia, chyba Majorka była do zgarnięcia, coś tam jeszcze było, a Carcassonne we Francji, także naprawdę dużo lotów dzisiaj było, gdzie załoga została ściągnięta z dyżurów. No ale nie było to wczoraj i bardzo mnie to cieszy, bo naprawdę wczoraj w ogóle nie byłem przygotowany do pracy. Jakby po mnie zadzwonili, to by była tragedia. No, ja właśnie wyruszam, muszę jeszcze zatankować samochód i co? I zabiorę was razem ze sobą. Ale powiem wam, że jest tak piękna pogoda dzisiaj, tak słońce daje i jest tak ciepło, że naprawdę nie ma co narzekać. Ja siedzę w bluzie, ale idąc ten kawałek z mieszkania do samochodu, czułem, że już jest za ciepło, także naprawdę bardzo mnie to cieszy.
A szkoda, że nie ma mnie w domu, bo bym porobił trochę w ogrodzie. Gdybym wiedział, to bym się nie umawiał, bo no przy takich dniach to warto ten czas skorzystać i z tego czasu i zrobić coś na zewnątrz. Ja niestety tego dzisiaj nie zrobię. Jedziemy tankować, bo mam 6 mil na samochodzie i boję się, że nie dojadę do stacji.
Turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me.
Czy ja wyglądam jak pół dupy zza krzaka? <clears throat> Bardzo możliwe, że dopiero co wstałem. Tak, dopiero co wstałem. Jest sobota, moi drodzy, godzina 9. Ja wstaję, ogarniam się i wczoraj już nic nie nagrywałem po tym całym lunchu, bo przyjechałem do domu i zabrałem się za kuchnię standardowo. Muszę ją dokończyć do końca tego tygodnia, a mam tylko dzisiaj i jutro, z czego dzisiaj mam w planach zabranie was w fajne miejsce, a jutro spotykam się ze znajomymi, także dużo tego czasu nie mam, ale dobra wiadomość jest taka, że kuchnia już jest prawie na wykończeniu. Także naprawdę się cieszę, w sensie na wykończeniu. To, co chciałem zrobić, to już jest prawie skończone i zrobione, także bardzo mnie to cieszy. Ja teraz właśnie ruszam tyłek z łóżka, idę coś szybko zjeść, wypić jakąś herbatę i zabieram się za szykowanie i wyjazd do Gluta, do starego. Pojadę do niego, zabiorę go i jedziemy. No, fajne miejsce, ale to pokażę wam, jak już będziemy na miejscu. Mam nadzieję, że was dzień mija przepięknie. Mój dopiero się zaczyna i mam nadzieję, że przepiękny będzie. Do zobaczenia później.
Powiem wam szczerze, że dzień spędziliśmy bardzo przyjemnie, zjedliśmy sobie szybki lunch, powybieraliśmy dynie i wybór tych dyń w tym roku był bardzo taki meh, ale w końcu padło na tą i myślę, że jest trochę inna, trochę pofałdkowana tak jak ja i wygląda przepięknie.
Tak się kończy babki. Normalnie nieogolony, nieogarnięty, ale gadam do was z samochodu. Jestem chory, jak zresztą pewnie słychać, nos mam tak zawalony, zatoki zresztą całe. Kolejny raz już nie wiem, który w tym roku, ale mnie coś łapie. Od wczoraj jadę na tabletkach i na herbacie z miodem, goździkami, cytryną. Po prostu wlewam to siebie litrami, żeby trochę mi chociaż pomogło. No i na razie nie czuję się najgorzej, ale coś przeczuwam, że teraz już tylko będzie właśnie gorzej. Niestety. W każdym bądź razie wczoraj już po tej dyniowej farmie nic nie robiłem. Przyjechałem do domu, miałem iść do kina w sumie, ale się tak słabo czułem, że stwierdziliśmy, że przełożymy to na inny termin. Ogarnąłem trochę w domu, ogarnąłem siebie, wziąłem ciepłą kąpiel i no mówię, przesiedziałem większość czasu w łóżku. Dzisiaj cały dzień zapierdzielałem i sprzątałem, chociaż w sumie nie powinienem, ale jak nie dzisiaj, to nie miałbym kiedy indziej tego zrobić. No, a teraz przyjechałem do znajomych na umówioną kolację, bo już gadaliśmy całkiem długo, żeby się spotkać. Nam nie pasowało w ogóle i w końcu ustaliliśmy dzisiaj. No już nie chciałem odwoływać, bo to były tygodnie zgadywania się. Jak już bym dzisiaj odwołał, to kto wie, kiedy byśmy się zobaczyli. Także idę na kolację i zabieram was ze sobą.
I tak minęła mi niedziela wieczór, kolacja okropna, suche nudle, bez żadnego sosu, ble. Ja z wami się żegnam, całuję was mocno, zostawcie subskrypcję, komentarz, kciuka do góry i widzę się z wami w następnym filmie. Cześć!